Opel Mokka, słuchajcie, fajny samochód, dosyć nowoczesny stylizacyjnie. Myślę, że dosyć długo będzie się to starzało. E, aczkolwiek chcę Wam opowiedzieć o pewnych problemach związanych z tym samochodem. Nie jest idealny. E, jako że mieliśmy okazję obsługiwać, myślę, że kilkadziesiąt tego typu egzemplarzy, no to o jednym z nich Wam opowiem. Słuchajcie, tutaj fajna akurat konfiguracja, dlatego że mamy pikselowe reflektory, czyli po prostu wycinanie światła podczas jazdy na długich w nocy. E, samochody nadjeżdżające z naprzeciwka będą nieoświetlone, a droga jak najbardziej. Tutaj konfiguracja również w czarną maskę, taka fabryczna możliwość zaistniała, żeby właśnie samochód był dwukolorowy, a tak naprawdę trzy razem z tym czerwonym paskiem. Ta stylizacja z dachem i tym czerwonym paskiem nazywa się G S Line, natomiast maska była opcjonalna za tam tysiąc pięćset do dwa tysiące złotych. No i właśnie do tego lakieru chciałem nawiązać. Słuchajcie, jest to dramat. Zobaczcie, tutaj właścicielka po prostu stawała swoim samochodem pod drzewem. Raz, dwa, trzy, może kilka. I zobaczcie, cały dach jest pokryty niestety nie żywicą. W sensie to była żywica, natomiast to już zostało wyczyszczone. To, co zostało, to co widzicie teraz na tym materiale, to są wżery po żywicy. Tutaj na przykład wżery po ptasich odchodach. No i niestety takie dzisiejsze są te lakiery. Zresztą lusterko wcale nie lepsze. Mamy wżery po owadach, mamy różne inne ślady i tak to wygląda. Natomiast na masce tego typu śladów nie będziecie w stanie wyłapać. Oczywiście jakieś pojedyncze water spoty również, czy ogólnie taka, takie zamglenie wynikające z nakładania chemii na rozgrzaną powierzchnię. Natomiast chodzi o to, że tutaj mamy folię. Folię czarną. Czemu zastosowaliśmy tu czarną folię? Dlatego, że była czarna maska w lakierze i wyglądała tak jak ten dach. No właścicielka częściej widzi dach niż, częściej widzi maskę niż dach, w związku z czym postanowiła zakryć te wady lakiernicze, które powstały czarną folią. Na szczęście, jak widać, procedura udana i uratowała jej temat. No teraz y, oczywiście koszt, no nie mały, to jest folia poliuretanowa. Nie pomyślelibyście, że to folia, prawda? Wygląda jak lakier, jak tutaj. No i teraz znowu klientka musiałaby wydać krocie na instalację takiej folii na dachu, jeżeli chciałaby, żeby to wyglądało, bo jedyne moż-, jedyna możliwość, żeby usunąć te wszystkie wżery i te wady, które tutaj występują, to szlifowanie papierami ściernymi i agresywne polerowanie. I to wcale bez gwarancji tego, że wszystko uda nam się usunąć. Także niestety dzisiejsze, dzisiejsza jakość lakierów raczej wymusza stosowanie bezbarwnych folii ochronnych, jeżeli chcemy naprawdę, żeby coś wyglądało przez kilka lat dobrze. Ten samochód jest bardzo młody, bardzo świeżutki, bardzo fajnie wyposażony. Słuchajcie, ma w środku powiększone ekrany, ma adaptacyjny tempomat, ma naprawdę wszelkie możliwe bajery, jakie w dzisiejszych czasach w standardach są, ale niestety jakościowo jest to sieczka. No i oczywiście tutaj wada fabryczna tych samochodów, czyli ocierająca się klapa o zderzak. Co uważacie o takich wadach na samochodach nowych?